Droga gminna, dwa tysiące piętnasty rok. Tu kawałek w zeszłym roku nadleśnictwo trochę podsypało po zwózce drzewa. A tak to ja to tu ciągle poprawiałem też tam i wyżej i dalej. Łatałem dziury i kolejny i można było w miarę przejechać zakupami pod las. Po dużych deszczach to też tu ślisko jak na lodzie. Tu idzie w bok też do lasu. Tak to do zakupy trzeba taczką wozić trzysta metrów. Akurat na drzewo jeszcze powalone na ścieżce, którą tylko można w miarę sucho przejść. A tu najgorszy odcinek, o. No to, to ten, ten akurat to ma ze trzydzieści metrów. Cały rok woda stoi na glinie. Jest poziomo, nie spływa. Ani się nie przejdzie, ani nie przejedzie. Kumaki mają tylko dobrze. Zima była prawie bezśnieżna, wiosna też sucha, a tu woda stoi cały rok. Nawet latem jak są susze. Do góry idzie też na dziko, do lasu. I właśnie z góry tu cała woda spływa to na tu na drogę i stoi. To jest płasko, nie spływa. No i dalej tu idzie gminna. Bokiem idzie właśnie ścieżka przeze mnie zrobiona. Tam też było błoto, wszystko było sypana ziemia, wyrównywane. Ups.
Od dziesięciu lat pisze się do gminy o poprawienie i takie są efekty. Tu powinna iść teraz ta gminna tędy, przez tą trawkę, a tutaj zawsze było błoto i na razie jest tu bokiem. Tu leżą rok czasu przywiezione betony na przepływ. Nie wiadomo jeszcze ile poleżą. Tu też na dziko idzie w bok. Teraz tędy jest droga. Dwa lata temu była podpisana już umowa z gminą o wykonanie rowu odwadniającego, przepływu i potem nawiezienie kamienia. Ale oczywiście kopii mi nie chcieli dać, chociaż chciałem wziąć. I tak sprawa się zakończyła. Zniknęła w szufladzie i znikła. Nie ma dowodu, świadków. <coughs> Najgorszy odcinek ma z pięćdziesiąt metrów, a całość to tak no sto metrów do poprawienia w miarę, żeby było przejezdnie, ale nie ma siły i mocnych. Gmina biedna, zawsze są ważniejsze sprawy. Tu już dochodzi właśnie do, już jest sto metrów do chałupy i ten kawałek to ja ciągle poprawiam, wyrównuję, zasypuję doły kolejny, w miarę to wygląda normalnie. No tam na końcu już jest chałupa. Tu kapliczka zapomniana. I tak to wygląda. O, leci wilk. Eee, Sabcia. Ajajaj.
Ta część tych nieużytków to jest gminne. Z tej strony są prywatne lasy. I taka to atrakcja turystyczna gminy dla wędrowców na zachętę.